Życie monastyczne. Benedyktyni we Flandrii. Scenariusz. Reżyseria. Wydawać by się mogło, że opactwo benedyktynów nie może funkcjonować w samym sercu miasta. Tymczasem w mieście Dendermonde we Flandrii żyje wspólnota benedyktyńska świętych Piotra i Pawła. Czy święty Benedykt nie nakazał mnichom żyć w odosobnieniu i w ciszy? Czy odgłosy świata zewnętrznego nie przeszkadzają im w skupieniu? Nie, odpowiadają mnisi, bowiem gdy zamknie się za nami klasztorna furta, ogarnia nas cisza, a zgodnie z regułą założyciela zakonu jesteśmy ludźmi współczesnymi, nie żyjemy w szóstym wieku. Reguła, na której opiera się nasze życie zakonne, jest regułą świętego Benedykta, dostosowaną do wymogów współczesnej sytuacji. Żyjemy w bliskim związku z ludźmi, którzy znajdują w naszym klasztorze swoistą oazę spokoju. Jesteśmy tu przede wszystkim po to, by ich wysłuchać. Dzielimy ich troski, jesteśmy ich przewodnikami w modlitwie i Eucharystii. Na tym polega opieka duszpasterska w duchu świętego Benedykta. Mnisi uczą się przez całe życie. Bycie benedyktynem wiąże się z obowiązkiem ustawicznej nauki. Można powiedzieć, że przyjęcie reguły świętego Benedykta to tylko początek. Mnich na zawsze pozostaje uczniem w szkole Bożej. W tej szkole mnisi uczą się wspólnie. W nauce uczestniczy również opat, który też jest uczniem mimo wysokiej godności piastowanej w zakonie. Ich pozycję potwierdzają wystawione w galerii portrety przedstawiające opatów z pastorałem, pierścieniem, mitrą i herbem. Każdy opat posiada własny herb i motto. Motto naszego opata brzmi: uczy cię słowa danego przez Boga. My, zakonnicy, jesteśmy przekonani, że uczymy się w niezwykłej szkole. Pozwala nam ona wsłuchiwać się w Słowo Boże. Przez całe życie poszukujemy Bożej mądrości. Niekiedy mnich szybko przechodzi do wyższej klasy, innym razem musi powtarzać klasę, jak w zwykłej szkole. Jedni robią postępy, inni dłużej zatrzymują się na tym samym poziomie.
Każdy z mnichów poddawany jest okresowej ocenie.
Uw wet, hoezeer heb ik haar lief. De dag lang blijf ik naar bepeinzen. In verstand beschaar ik mijn meesters. Om uw uitspraken cirkelt mijn peinzen. Geen voet zet ik op heuvelen paden, want ik wil uw woord onderhouden. Hoe kostelijk uw woorden te proeven, bij het zeggen zoeter dan.
Opat jest uczniem jak każdy inny zakonnik. Dodatkowo na jego barkach spoczywają poważne obowiązki. Anegdota opowiada, że pewnego razu mnisi przestrzegali umierającego brata, że wkrótce stanie przed sądem Bożym. Tymczasem on odpowiedział spokojnie: nie boję się, nie byłem opatem. Czyżby zatem opat miał się obawiać sądu Bożego? Reguła wiele miejsca poświęca zadaniom opata. Mówi ona między innymi, że będzie on rozliczany z tego, jak kierował swymi braćmi. Wspomina jednak również, że może pokładać nadzieję w Bożym miłosierdziu. Można spotkać opinię, że każdy, kto żyje w klasztorze, znajduje się w pół drogi do nieba. Mogłoby się wydawać, że połowa drogi do nieba to już daleko. Jednak równocześnie jest to zaledwie połowa drogi, ponieważ dalej żyjemy tu na ziemi. Nie ma wśród nas aniołów, mimo to w tym, czego doświadczamy, jest przedsmak nieba. Samo wyrażenie w pół drogi do nieba nie przekonuje mnie. To by było za łatwe. W niebie trzeba widzieć nagrodę za ciężką, wytrwałą pracę. Kim bowiem byłby człowiek, który przestał patrzeć w niebo i o nim marzyć?
Budowa opactwa w Dendermonde nigdy nie została ukończona. Podobny los spotkał inne katedry i kościoły w naszej okolicy, które do tej pory zamiast zaprojektowanych dwóch wież mają tylko jedną. Zanim powstało opactwo w Dendermonde, tutejsi mnisi żyli w klasztorze w Affligem. Z tamtejszego klasztoru, całkowicie wykończonego i wyposażonego, zostali jednak wypędzeni podczas rewolucji francuskiej. Po przeniesieniu się do Dendermonde nowa wspólnota rosła w siłę do tego stopnia, że w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym była już w stanie odbudować klasztor w Affligem. Opactwo w Affligem posiada najdłuższą historię spośród wszystkich wspólnot benedyktyńskich we Flandrii i Holandii. Zostało założone w roku tysiąc osiemdziesiątym trzecim. W przeszłości wznosił się tu ogromny zespół klasztorny. Do dziś można tu podziwiać liczne fragmenty zabudowań, mury kościoła, furtę klasztorną, krużganek prowadzący do rezydencji biskupów. Przez ponad dwieście lat bowiem arcybiskup Mechelen pełnił równocześnie funkcję opata Affligem. Prawdę mówiąc, wspaniałe dziedzictwo przeszłości było dla naszej wspólnoty ciężarem. Uważam, że straty poniesione podczas rewolucji francuskiej wyszły jej na dobre i wpłynęły korzystnie na dalszy jej rozwój. Zniszczenie klasztoru, wygnanie, niepewność przyszłości, skromne początki – to wszystko nauczyło nas pokory. Życie, jakie prowadzimy tu w Affligem, jest bardzo proste. Wszystko, czego pragniemy, to być dobrymi chrześcijanami, postępując zgodnie z regułą życia monastycznego. Prostota życia, zgodna całkowicie z duchem świętego Benedykta, charakteryzuje życie zakonu benedyktynów, zaś pokora jest podstawową cechą duchowości benedyktyńskiej. Dodatkową jej cechą jest posłuszeństwo, gdyż stanowi ono jeden z przejawów pokory. Mnisi pragną odnaleźć wolność w Bogu. Święty Benedykt porównywał swoje klasztory do koszar, gdzie każdy wykonuje określone zadanie. Wszystko wymaga dyscypliny. Nabożeństwo, wspólna modlitwa, praca in pensum servitudinas, zawsze w duchu służby i ku czci Boga. Opactwo w Affligem, podobnie jak opactwo w Egmont, zostało zbudowane przez znanego architekta holenderskiego Krophollera. Znana anegdota mówi, że jego wkład w to dzieło został uwieczniony w jego murach. Zatrudnieni tu kamieniarze, pochodzący z Francji, wyryli w kamiennej płycie słowa instrukcji, jakiej udzielił im podczas pracy.
My, zakonnicy, nie uważamy, że jesteśmy lepszymi chrześcijanami niż inni ludzie. Wcześniej zdarzało się, że mnisi odnosili się do świeckich wiernych z pewną wyższością, jak gdyby osiągnęli wyższy stopień wtajemniczenia. My nigdy nie spoglądamy w ten sposób na swoje życie. Klasztory i opactwa nie są wieczne. Jak wszystko na tym świecie powstają, spełniają jak najlepiej swoje zadanie. W końcu nadchodzi ich schyłek. Pojawiają się i znikają. Zniszczenie i upadek stały się udziałem wielu klasztorów i opactw. Podobny los spotkał opactwo benedyktynów Saint-Bavs w pobliżu Gandawy. Rewaloryzacja spuścizny kulturalnej minionych wieków jest naszym obowiązkiem wobec przodków. Pozostałości z czasów romańskich powinny zostać wydobyte pieczołowicie na światło dzienne, by przypominać nam historię pierwszych tutejszych benedyktynów. Należy do niej także tradycja, która każe poświęcać samego siebie, oddawać się, jak sami mówią, całkowicie do dyspozycji Boga. Klasztor Affligem, którego historia sięga roku tysiąc osiemdziesiątego trzeciego, zgromadził liczne skarby pochodzące z czasów poprzedzających tragiczne dla sztuki szaleństwo ikonoklazmu. Mnisi znali wartość posiadanych dzieł sztuki. Kiedy rewolucja francuska pustoszyła kraj, zagrożeni zabrali je ze sobą do Dendermonde. Odrodzona wysiłkiem mnichów z Dendermonde wspólnota z Affligem wkrótce podjęła walkę o odzyskanie od tamtejszego klasztoru swojego dziedzictwa. Spór był tak zażarty, że w roku tysiąc dziewięćsetnym poproszono o interwencję papieża.
Odwołując się do benedyktyńskiej prostoty, zdołał on w końcu pogodzić zwaśnione strony. Przywiązanie mnichów do skarbów klasztornych można łatwo wytłumaczyć. Dobra te nie służą im samym ani ich opactwu. Zakonnicy gromadzą je, by w ten sposób oddać cześć Bogu, któremu zawdzięczamy wszystko, co piękne i wspaniałe na świecie. Głoszą dniem i nocą Bożą chwałę. Pragną używać godnych go przedmiotów. Wielu mnichów uważa się za niegodnych służby Bogu, dlatego przy odprawianiu mszy świętej wkładają strojne szaty i używają bogatych naczyń liturgicznych. Affligem jest najbardziej znanym opactwem benedyktyńskim we Flandrii. Od stuleci tutejszy browar warzył piwo przeznaczone na użytek braci. Okoliczni mieszkańcy wcześnie nauczyli się przychodzić po nie pod klasztorną furtę z własnymi naczyniami. Pierwszy opat odrodzonego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku klasztoru pochodził z Bawarii. To dzięki niemu tutejsi rolnicy zajęli się uprawą chmielu. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym urządzenia browarnicze, w tym olbrzymie miedziane kotły, zostały zarekwirowane przez Niemców. Po wojnie nie mieliśmy więc możliwości i śmiałości, by ponownie podjąć produkcję. Nie byliśmy w stanie konkurować z dużymi browarami. Jeden z nich przejął od nas markę oraz recepturę i obecnie produkuje piwo w naszym imieniu.
Nowa działalność benedyktynów w Affligem wynika z ponownego odczytania znaczenia, jakie reguła założyciela zakonu przypisuje gościnności. Obok klasztoru powstał Dom Młodych, gdzie grupy dzieci i młodzieży mogą spędzać czas na kontemplacji i wypoczynku. Przez całe wieki benedyktyni zajmowali się wytwarzaniem win. Znaczną sławę zyskał likier, który nosi nazwę Benedictine. We Flandrii jednak zakonnicy wyspecjalizowali się wyłącznie w warzeniu piwa. Było tak również w Affligem, dopóki jeden z tamtejszych braci nie zaangażował się całym sercem w produkcję specjalnego wina owocowego, sprzedawanego do dziś tylko w klasztorze. Trzeba wyjaśnić, że każdy klasztor jest miejscem, w którym poszukuje się właściwego dla danego okresu ideału życia monastycznego i realizuje hasło Vacare Deo, mieć czas dla Boga. Nie oznacza to, że zakonnicy mają poświęcać dni i noce modlitwie. To znacznie więcej. Zakonnicy cokolwiek czynią, są cały czas do dyspozycji Boga i nieustannie zwracają swe myśli ku niebu.
Nieopodal Brugi leży opactwo świętego Piotra w Steenbrugge. W dawnych czasach w jego murach działała szkoła przyklasztorna. W tutejszym klasztorze żyje kilku mnichów odznaczających się wielką wiedzą. Jeden jest znawcą historii Belgii, drugi specjalizuje się w twórczości dziewiętnastowiecznego pisarza z Brugi, Guida Gezelle. Jeszcze inny poświęcił się studiowaniu rękopisów ojców Kościoła. Nie jest to najpiękniejsze z opactw flamandzkich, lecz panuje w nim szczególna atmosfera pokory, podkreślona prostotą i surowością budynków klasztornych. Prostota jest najbardziej istotną cechą tutejszej wspólnoty, wyrażającą się w przywiązaniu zakonników do pobożności ludowej. Zgromadzili oni u siebie bogatą kolekcję figurek i rycin. Większość tutejszych mnichów wywodzi się z ludu. Sam opat nazywa siebie prostym człowiekiem z Bornem. Ludzie w mojej wiosce myśleli, że zostanę sportowcem, ponieważ z powodzeniem uczestniczyłem we wszystkich rozgrywkach. Nikt się nie spodziewał, że wstąpię do klasztoru. Wstąpiłem do Steenbrugge, gdy miałem dziewiętnaście lat. Kiedy zostajesz przyjęty do takiej wspólnoty, czujesz się blisko związany z ludźmi, a potem, kiedy już żyjesz pośród nich, nabierasz dystansu. Otrzymujesz wiele, bardzo wiele od wspólnoty, lecz ty sam musisz również wiele dawać. Kiedy tu wstępowałem, czułem się kimś uprzywilejowanym. Szukamy Boga, jak to jest zapisane w naszej regule. Szukanie Boga wypełnia całe nasze życie. Na początku nie wiedziałem, że Bóg objawia się jedynie w drugim człowieku, że sam jako taki nigdy się nie pokazuje. Jest Bóg daleki oraz Bóg bliski. Dlatego w życiu mogą przyjść trudne chwile.
Święty Benedykt porównywał czasem życie do górskiej wspinaczki. Obraz ten przemawiał do mnie, choć my nigdy nie wspinaliśmy się na żadną górę. Wyobrażałem sobie życie jako dążenie do odległego, trudnego do osiągnięcia celu. W jednym z psalmów są słowa: Kto może wspiąć się na Twą świętą górę? Niedawno do naszej wspólnoty przybył młody chłopak. Miał dziewiętnaście, może dwadzieścia lat, jak ja wtedy. Kiedy ujrzałem go idącego korytarzem, poczułem się z powrotem bardzo młody. Pomyślałem, musi być szalony, że chce spędzić tu życie. Ogarnęła mnie prawdziwa litość. Wtem nagle powróciłem myślą do przeszłości. Ja sam wstąpiłem do klasztoru w podobnym wieku i nikt się nade mną nie litował. Pomyśleli, da sobie radę. W pewnym sensie istnieje związek między życiem zakonnym a wspinaniem się pod górę. Chłopiec stał na początku długiej drogi. Nie wytrzymał, odszedł. Ja zostałem, lecz nie dzięki własnej sile, lecz dzięki łasce otrzymanej od Boga. Oddając się całkowicie do dyspozycji Boga, zakonnik nie może myśleć o urlopie, musi całkowicie podporządkować się Bogu. Musi nieustannie podejmować ryzyko i ciężko pracować. Pracować ciężko przede wszystkim nad sobą i w służbie bliźniemu. Zakonnicy tutejszego opactwa podjęli się epokowego dzieła. Opracowują nowe, dwudziestowieczne wydanie wszystkich pism ojców Kościoła. Pięciu mnichów poświęca tej pracy całe dnie. Wszyscy posiadają dogłębne przygotowanie, szczególnie w zakresie paleografii, sztuki odczytywania starych manuskryptów. Projekt wydania powstał w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim. Seria wydawnicza Corpus Christianorum jest przystępnym, krytycznym wydaniem dzieł wszystkich ojców Kościoła, łacińskich i greckich. Pierwszym zadaniem, jakie sobie stawiamy, jest ustalenie, czy dany rękopis jest autentycznym dziełem ojca Kościoła. Badamy osobno stronę po stronie na mikrofilmach. Do dyspozycji mamy też bogatą bibliotekę, w której zgromadzono sto tysięcy woluminów dzieł dotyczących ojców Kościoła. Mamy też współpracowników wśród doskonale wykształconych ludzi świeckich. Zakonnicy dzielą się z nimi swoim doświadczeniem w zakresie badania starych ksiąg. Będzie to ważne kiedyś, gdy nasza wspólnota przestanie istnieć. Nie wiadomo na razie, kiedy to nastąpi, lecz prędzej czy później, jak to się mówi, ostatni mnich zgasi światło.
Wiemy, że po naszej śmierci to wielkie dzieło nie przepadnie, lecz zostanie podjęte przez kompetentnych ludzi. I ta świadomość stanowi dla nas pocieszenie. Opracowanie wersji polskiej i udźwiękowienie Fundacja Lux Veritatis we Wrocławiu. Tekst polski Piotr Górka. Czytał Roman Baczyński.